Witajcie w drugim odcinku Zagrajmy w Sonic Colors na Nintendo Wii. I w tym świecie robimy świat drugi pod nazwą Sweet Mountain. Tak jest, cukierkowa góra. Albo słodka góra. Nieważne, to świat pełen żarcia i pełen cukrzycy, więc let's go! Więc tutaj już nie będzie żadnych lagów, które troszkę plagowały odcinek pierwszy. To jest ponieważ ja już tutaj włączyłem Dual Core, co powoduje, że nie ma lagów w gierce. I ja praktycznie nagrałem pierwsze minuty tego poziomu w mojej poprzedniej próbie nagrania tego poziomu, ale wiecie, miałem te lagi, potem zauważyłem, że coś jest nie tak, ponieważ ja tak nigdy nie miałem z Dolphinem. Ale cóż, bardzo ciekawa taka historia. Technicznie mogę w tą gierkę zagrać normalnym kontrolerem od Wii, ponieważ mój komputer ma wbudowanego Bluetootha, to ja mogę podłączyć mój kontroler Wii do tego kompa. Ale z mojej historii kontrolki Sonika z normalnymi kontrolkami Wii są okropne. Szczerze nie, kolor nie jest aż taki okropny, ponieważ kolor pamiętam, że ja przeszłem z normalnymi kontrolkami. Ale Unleashed jest katastroficzny, praktycznie niegrywalny na GameCubie, na kontrolerze GameCube'a oraz na normalnym pilocie. Ale cóż, panie i panowie, postanowiłem użyć kontrolera na Playa 4, ponieważ bardzo wygodny był. <laughs> Ale cóż, oto Sweet Mountain. W tym świecie będzie debiut nowego Wispa. Jak zawsze, to każdy świat mamy nowego Wispa. I tutaj zauważycie, że troszeczkę zrobili parę zmianek. Ci, którzy grali w Unleashed na konsolach HD, zauważą, że niektóre elementy, które są bardzo znajome dla graczy Unleashed, zostały troszeczkę pozmieniane. Jedną z tych elementów to jest driftowanie. Driftowanie jest praktycznie skopiowane z wersji Wii Sonica Unleashed, gdzie musimy klikać kwadrat, żebyśmy mogli driftować. Ja to praktycznie mówię, jakbyśmy grali na Playu 2 w Unleashed. Więc tak. Tak samo sidestepowanie troszeczkę zmienili. Zamiast używania L1 i R1 lub LK i RK na kontrolerze, to trzeba używać analog i to troszeczkę jest bardzo nienaturalne dla człowieka, który grał w Generations najpierw. I tak, panie i panowie, może jak się uda, nie będę hypował Let's Play, ponieważ szczerze, jak ja hypuję Let's Play i okaże się, że ja nie zrobię Let's Playa, to ludzie się na mnie wściekają. Ale cóż, może jeszcze zmieszczę Let's Play Generations przed Forces. Ponieważ Forces będę nagrywał z Playa 4. Nawet, że chyba mogę na PC grać, ale wersja PC ma Denuvo i ja się nie chcę pitolić z Denuvo na razie. Plus, że jeszcze nie mają specyfikacji. I ta.
Tak czy jak mam go na Playu 4, będziemy mieli 60 FPS-owy let's play. Jedyne, co praktycznie tylko tracimy, to to, że nie będziemy mieli Full HD. Ale cóż, oto nasz drift, panie i panowie. Znaczy, kontrolki zostały troszkę pozmieniane, jak chodzi o driftowanie, to tak czy siak kontrolki są... Driftowanie jest wyśmienite w tej gierce. Ja mam takie małe teorie do punktu, czemu nie możemy tak szczerze mieć boosta jak w Sonic Unleashed, ponieważ szczerze nie ma żadnego błędu, to chyba nie jest z powodu silniku graficznego, ponieważ nie czuję, jakby gra miała lagi z powodu tego, że boostujemy za dużo. Mi się wydaje, że chyba oni chcieli troszeczkę bardziej popracować nad platformowaniem i troszeczkę zlimitowali boost Sonika. Taka jest moja teoria, ponieważ szczerze nie mamy jeszcze powodu, czemu boost jest taki, jaki jest. I ten szczerze boost jest troszeczkę wolniejszy niż ten boost w Unleashedzie standardowy. Ale cóż, panie panowie, konsola nie była aż tak potężna, żeby tak szybko Sonic dosuwał, więc może też to jest taki powód. Ale cóż, Wispa, którego użyliśmy wcześniej, to był Wisp pod nazwą Drill. I Drill to jest Wisp, który jest bardzo popularny dla niektórych fanów. Szczególnie lubię muzykę Drilla. Drill też się pojawia w Lost Worldzie. W ogóle Wispy w tej grze debiutują oczywiście. I Sonic Team tak bardzo polubiło Wispy, że użyli Wispy w jednym poziomie w Generations i też używali Wispy w Lost Worldzie. I jak widzimy z gameplayu Forces, Wispy też będą powracały w Sonicu Forces. I praktycznie Iizuka już podał powód, czemu Wispy się pojawiają w świecie Sonika, to jest ponieważ oni polubili Ziemię. Ale cóż, mamy Drilla i tak samo będziemy mieli tutaj nowego Wispa pod nazwą Rocket. I Rocket też jest bardzo dobrym Wispem. I właśnie Rocket jest jednym z Wispów, który się pojawia w Sonicu Generations. Wraz z jeszcze jednym tym Wispem, który debiutuje dopiero w świecie czwartym. Ale cóż, panie i panowie, pogadajmy o Sweet Mountain. Sweet Mountain ma nawet bardzo wyrąbisty soundtrack. W ogóle soundtrack tej gierki jest bardzo i to bardzo dobry. Dużo krytyki poszło do tego, że jak już mówiłem wcześniej, ta gra była wydana tylko na Wii. I szczerze, nie wiem czemu. To jest praktycznie jedyna gra, która wyszła na konsolę Nintendo, która nie miała wersji HD. I mi chodzi o te gry Modern Era, ponieważ Lost World miał wersję PC-ową, ale Sonic Colors nigdy nie miał wersji PC-owej. Ja naprawdę nie wiem czemu. Można powiedzieć, że Nintendo płaciło za developing, ale szczerze, ja wątpię, żeby oni tak dużo dawali kasy na Sonika.
Ile tutaj pączków jest metalowych, burgerów. Eggman chyba to jest chyba wielki raj Eggmana. Mister Darkowi też chyba się by to miejsce bardzo podobało. Więc w sekcjach driftowych, kiedy masz ten symbol driftu, to oczywiście boost jest zablokowany, boostować w ogóle nie możesz, więc weźcie to pod uwagę. Więc to jest właśnie taki symbol, to oznacza, że mamy tego. Mamy sekcję driftową. Jak będzie taki zygzagowy symbol, to oznacza, że będziemy mogli sidestepować. I sidestepowanie robimy tylko analogiem. I to jest bardzo, jak ja już mówiłem wcześniej, i to bardzo dziwne do użycia. Dla tych, którzy grali w Generations, ponieważ Generations się L-ką i R-ką się to robiło. Więc, panie i panowie, zaczynają po Tropical Resort. Fabuła będzie już taka bardziej minimalna. Praktycznie fabuła będzie się działa po niektórych poziomach w selektywnych światach, albo się będzie działa przed i po bossie. I boss tego świata też nie jest taki super specjalny. Jest bardzo łatwy. Ale cóż, nie będę już narzekał na bossach, ponieważ szczerze, jak ja już mówiłem, bossowie są żałośnie łatwi w tej grze, więc nie mam co powiedzieć dalej o nich. Oprócz tego, jak ich pokonać. Więc, panie i panowie, pogadajmy o fabule tej gierki, szczególnie o pisarzach tej oto fabuły. To jest pierwsza gra Sonika, gdzie fabuła, jak ja już mówiłem, w Tropical Resort jest bardzo minimalna, nie jest taka super wielgaśna, grandowata i takie tam. I pisarz tej fabuły to koleś, który robił fabułę do Happy Tree Friends. I ponieważ ludzie polubili fabułę Colors i styl Colors, to koleś robi fabułę do Sonika do dzisiejszego dnia. I szczerze, ja to powiem tu i teraz, dopóki Sonic Force nie zmieni moje zdanie, ale Sonic Colors to jest jedyna gra tego kolesia, gdzie on dobrze napisał fabułę, ponieważ, bądźmy szczerzy, Sonic Generations miał praktycznie 80% fabuły wykasowane z gierki. Lost World już chyba znamy jakaś dudenna fabuła, z tym wielkim fochem Tailsa. Więc mam nadzieję, że Forces będzie jego, jak to można powiedzieć, odpokutą od jego grzechowatych, kurde, fabuł. W sensie takiej od jego szaskich fabuł, ponieważ, bądźmy szczerzy, Generations nie ma fabuły. <laughs> Generations nie ma fabuły, panie i panowie. Jak ma, to bardzo minimalną. Więc Sonic Colors to na razie jego najlepsza fabuła, którą on zrobił w tej gierce. Teraz mam ochotę na cukierki jakieś. Cukierki. Albo na nuggetsy, albo jakieś chickeny.
Więc, panie i panowie, oto koniec tego oto aktu. I szczerze, chyba troszeczkę przegiąłem z kolorami. Oczywiście te kolory nie będą aż tak mocno wyglądały na waszym komputerze, ponieważ ja zrobiłem malutką modyfikację na moim monitorze. I te kolory, które dodałem, które zawsze dodaję do filmików, strasznie, kurde, mocno wyglądają. I słońce Sweet Mountain mnie praktycznie oślepia. Ale chyba już odpowiem na to pytanie, które będziecie zadawali, ponieważ dostaję takie pytania czasami. Czy to jest live let's play, czy post let's play? I to jest post let's play, panie i panowie. Czemu? Jak ja już mówiłem kilkakrotnie, mi się ochota na posta zrobiła. Więc tutaj mamy standardowy poziom 2D, więc może pogadajmy o czymś fillerowym. Na przykład awantura o kasę. Ja mówiłem o awanturze o kasę podczas Let's Playa Slaya. Wtedy nie wiedziałem o tym, że jeden koleś zuploadował wszystkie odcinki na YouTubie awantury o kasę. I kiedy się o tym dowiedziałem, to ja praktycznie zacząłem maratonować ten teleturniej. I będę szczery, ja jeszcze się nie znudziłem tym programem, ponieważ ten program jest praktycznie taki pełen emocji, ponieważ nie tylko tam się wygrywa kasę, też się gapi, jak niektórzy są debilami tam. Na przykład wczoraj obejrzałem odcinek, gdzie kolesie dostali nóż do pizzy. Kategoria ciekawostka, gdzie praktycznie Ibisz podaje ludziom przedmiot i oni mają zgadnąć, co to jest i do czego on służy. Dostali nóż do pizzy. Ci debile za 1200 kupili podpowiedź do jebanego noża do pizzy. Jezus Chryste, ludzie. Czy te noże do pizzy dopiero wynaleźli w roku 2000, że nikt o nich nie wiedział? Czy trzeba było podpowiedź kupić za tyle? Albo mnie rozwala to, że praktycznie kiedy jest kategoria polskie seriale, to oni praktycznie gadają o tym, jaka jest wasza wiedza o świecie według kiepskich. Raz się pojawia Czterej Pancerni i pies, albo raz się pojawia Fala Zbrodni, ale wtedy dużo ludzi nawet nie wiedziało, co to Fala Zbrodni jest, ponieważ tak późno leciała Fala Zbrodni. Ale kiedy zawsze się pojawia kategoria film polski, to jest 100% kurde jakiś fragment z Świat według kiepskich. Także obejrzałem odcinek, gdzie jedna mistrzyni miała mocnej ból dupy z powodu tego, że była jakaś podpowiedź przez widownię. Ibisz też to kurde usłyszał, ale praktycznie z tego, co oni pokazali, nikt tego nie usłyszał naprawdę i praktycznie ta baba miała wielką ból dupę za to, że ona przegrała mistrzostwo. Jeszcze nie jestem w odcinkach, gdzie są ci ultra rekordziści. Jestem na razie w sadze tej serii, gdzie są mistrzowie, gdzie oni bardzo dużo hajsu zarobili, ale nie ci rekordziści, gdzie oni byli przez jakieś 20 parę odcinków. Się zbliżam do tej sagi. Ale ta Awantura o kasę to był bardzo legendarny program.
Nie wiem, czemu przestali, kurde, go robić. Chyba mi się wydaje, że ponieważ, jak Ibisz mówił, pula wygranych jest nieskończąca się, więc praktycznie tym dłużej jesteś w loże mistrzów, tym, kurde, więcej kasy. Chyba Polsat zależyło, że jakby oni długo tam siedzieli, to praktycznie by oni by mogli zbankrutować Polsat. Więc co Polsat zrobiło, to praktycznie oni sprzedali prawa do tego programu do Nowej Zelandii, gdzie mieli szajską wersję, kurde, pod nazwą Cash Battle. Ech. Ale naprawdę, polecam obejrzenie awantury o kasę. Co było po awanturze o kasę, to tylko denny taki program pod nazwą Gra w ciemno, gdzie praktycznie Ibisz z jednym, kurde, konkurentem siedzą na dupie i Ibisz próbuje wytrollować tego
If I was an alien in need of saving, where would I be?
kolesia od kasy.
Experience has taught me to investigate anything that glows.
Ale cóż, panie i panowie, czas na drugiego bossa, który jest tak samo żałośnie łatwy. I szczerze teraz znajdę jego imię, ponieważ nie mam jego imienia nawet.
Experience has also taught me that the best way to solve problems is to kick robot butt.
Bo ponieważ mam teraz dual screen, to ja sobie mogę po prostu wejść na internet i takie tam. Sweet Mountain.
Excuse me, giant killer robot?
Boss. A, nazwa tego bossa to jest Kapitan Jelly, czyli Kapitan Żelk.
You want to do this the hard way or the easy way?
Kapitan Żelka. Ale cóż, Kapitan Żelka jest bardzo łatwy, ponieważ trzeba... Możesz go dwoma metodami zabić. I ja oczywiście go zabiję łatwiejszą metodą.
Somehow I knew you'd say that. Let's dance.
Więc tutaj, kurde, jesteśmy w tym oto statku kapitana Żelki. I on będzie strzelał tymi oto kulami. Są dwie typy kul. Jest jedna czerwona i jedna normalna. Kiedy atakujesz normalne, to oczywiście się nic nie dzieje. Ale kiedy zaatakujesz czerwoną, to albo będziesz miał pierścienie, albo drilla. I kiedy będziesz miał tego drilla, to praktycznie wygrałeś tą walkę, ponieważ oryginalnie trzeba go po prostu homing atakować, ponieważ jak ten statek spadnie na dół, to kapitan Żelka, kurde, wyskoczy i będzie go trzeba homing atakować 3 razy. Ale kiedy ci się uda zdobyć drilla w statku, to wtedy po prostu tylko trzeba drillem w jego zadek 2 razy i po bossie. I praktycznie tutaj trzeba poczekać, kiedy się pojawi ta specjalna kula czerwona, która da ci tego do drilla, ponieważ jak przegapisz tą specjalną kulę, to drilla nie dostaniesz i będziesz musiał go tradycyjnie pokonać.
Czas na drill po raz drugi. No i tutaj będzie on puszczał specjalnych robotów, które mają cię sprzątnąć podczas drilla, ale się nie udało. I będziecie wiedzieli, kiedy boss umiera, kiedy on krwawi pierścieniami, więc ta. Po kapitanie Żelce. Więc mamy rangę A. Tak czy siak to mi daje jedno życie i mogę być jedną ekstra, jak zniszczę jakąś cyfrę lub literę. Ale to jest randomowe. Ale cóż, mamy ekstra życie. I wszyscy żyją dobrze i szczęśliwie. Ale cóż, właśnie odłączyliśmy Sweet Mountain od Tropical Resort.
Hey, Tails. It's the BBBE.
Huh?
Best boss
Praktycznie Tropical Resort to jest główna atrakcja parku Eggmana.
Oh, Gaster giving you any more information or limericks or whatever it is he's spouting?
Ciekawe, jak w ogóle Eggman przykuł te planety.
Remember, this translation stuff isn't 100%.
Trust me, I remember.
So anyway, these aliens are made up of a really powerful energy Hyper Go.
Więc się tutaj dowiadujemy, że Wispy są zrobione z energii Hypergołony.
It's inside of
Like a battery?
No. Well, sort of. It's their life source. You only got a taste of it. Look at what happened. Battery is sort of an understatement. Funny thing, it was first translating as horrible body odor.
W ogóle ta pokazówka też jest tą pokazówką, gdzie nazwa Baldy McNosehair się pojawiło.
Anyway, it seems an evil man, and you might know him, who they call Baldy Nosehair.
I ten koleś, który pisał fabułę, bardzo był zadowolony z tego żartu, że on go bardzo mocno
Baldy Nosehair?
The best things I've heard all day.
powtarzał w Lost Worldzie.
I gotta remember that one.
<laughs> I know, I've already written it down. Anyway, he's draining them of their power, all their power, and using it for an evil aquatic mammal? An evil dolphin?
Więc tutaj się dowiadujemy, że Eggman używa tę energię Hypergołą do czegoś złego.
No, a porpoise.
That's good intel. Keep working on it.
I się dowiemy, co ta energia może robić w następnym odcinku.
Hey, where are you going?
To find Baldy McNosehair, of course. <laughs> I'm totally calling him McNosehair.
Więc, panie i panowie, mam nadzieję, że wam się ten odcinek podobał. Tutaj PolskiGamer17 i jak zawsze ja was żegnam. Adios!
Enjoying our candy paradise is the perfect way to celebrate your next birthday.